Masz na Facebooku. Się kurwa boję. O, fish and chips. Fish and chipsa mi wysłał. OnlyFansowe salami? Jakie salami? Ona ma salami? Ech. Nie pytaj, kurwa, nie pytaj. Nie wiem, no tak się... Chciałem to odzobaczyć. Przykre, że kurwienie się na kamerkach jest bardziej opłacalne niż regularna praca. No wiesz, kurwienie się na kamerkach to jest krótka kariera, no. Mimo wszystko. To tak jak z tymi gwiazdami porno amerykańskimi, nie? Niby super pięknie, bo pieniążki się zgadzają i tak dalej, a potem kurwa alkoholizm, narkotyki i samobójstwa. Więc, no nie wiem. Pięknie, kurwa. Pięknie wycelowałem. Pięknie wycelowałem. Poza książkę proszę usunąć film z jej udziałem. Jest, tak? Powodzenia.
Lękajcie się.
Jak wiadomo, przecież jak wiadomo, w internecie wszyscy wszystko na pewno usuną na twoją prośbę, nie? Kurwa, klamot, jadę. Patrz, pomogłem ci, tylko trochę za późno po prostu. Nie wiedziałem, że się ulejesz na niego. Basen był patera, była nudesy były kiedy narko. Alko na bieżąco. Ej. Jakie kurwa nudesy były, gościu?
Jak ty mi możesz takie rzeczy pisać? W ogóle, ja przecież ja mu nie kazałem jechać, no po co jechał sam? Bez sensu. Bez sensu pojechał w ogóle. Ojejku. Kurwa, a ten Hori tam stoi jeba. O Jezu, no, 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 spierdalaj. Dobra, muszę spierdalać, bo przecież nie mam kurwa jak ten. Nie przebiję go, tak muszę na górę wyjechać. Ach, gościu. Ale fart. Tak, idę do kina na Obcego, ale dopiero jak wrócimy. Ja nawet mam fotkę Leszka na telefonie. Kurwa, żeby to jedną. Z tego co ja widziałem, to ty tam regularnie zapisujesz sobie jakieś fotki na telefonie. Dziwne to jest, ale okej. Co kto lubi. <clears throat> No ale widzisz, ale wcale to nie przeszkodziło, żeby taki Wojewódzki taką fagatkę, kurwa, zaprosił do swojego programu. Oczywiście, no jedna kurwa zaprosiła drugą kurwę, więc powiedzmy, ale kiedyś Wojewódzki był podobno super dziennikarzem. Znaczy ja nie pamiętam, kurwa, tego momentu, kiedy on był tym super dziennikarzem. Wszyscy zawsze mówią, że taki świetny dziennikarz, kurwa, muzyczny był, ale ja tego nie pamiętam akurat. No ale samo to, że ktoś w telewizji takiej ogólnopolskiej zgadza się na to, żeby sobie taki typ zaprasza taką kurewkę, to wiesz, to jest ciekawa sprawa. <laughs> Znowu kurwa mnie nie zniszczył, ja pierdolę, znowu żyję. Ale z drugiej strony w końcu to jest TVN, więc też nie ma się czego spodziewać za bardzo, nie? Za dużo też nie można się spodziewać. No to nie ma takiego kurestwa, do którego by się ta stacja nie posunęła, żeby zarobić trochę pieniędzy akurat. Nie wiem, czy pamiętacie, był kiedyś taki program na Polsacie. I go prowadził Mariusz Szczygieł bodajże to było chyba, co? TVN jest na sprzedaż? Kupujemy? Kupujemy? Kupujemy. Słyszałem, że TV Republika chce kupić TVN, ale by to był kurwa plot twist, ale bym oglądał jak pojebany. <laughs> Co by się tam kurwa działo? Wyobrażacie to sobie, kurwa?
Jak się nazywa ten, kurwa... Jak się nazywa ten z Republiki, co kurwa miał tą polskiego Facebooka, Albikle, co zakładał? Jak on ma, kurwa? Jakby on prowadził główne wydanie faktów. Ja <laughs> to kurwa... Wow. <laughs> Do kanału Zero też dostała zaproszenie Fagata? No też kurwa super. Spira, a nie, to nie on. Wiesz, jak odkrywa, jak slow market works? Tak. Paróweczki. Ja się nauczyłem, na paróweczkach mi taki jeden starszy pan wytłumaczył kiedyś, jak działa slow market, słuchaj. Wszystko już wiem od tamtej pory. Albiklat, Sakiewicz, o Sakiewicz. Siema Jarosaki. Był taki program, Mariusz Szczygieł prowadził. O, M-kę wbiłem. Co ty gadasz? Okej. Na każdy temat się to nazywało, było na Polsacie. I tam rzeczywiście zapraszał jakichś bandytów, prostytutki, jakichś takich, wiecie. To były takie dość ciekawe rozmowy, nie? Bo on też zadawał ciekawe pytania, bo to był chłop, który, że tak powiem, był przygotowany do takich rozmów.